Już wkrótce podwyższony zostanie limit odpisu amortyzacyjnego, inwestycyjnego do dziesięciu tysięcy złotych. To bardzo dobre rozwiązanie. Często mali i średni przedsiębiorcy narzekali na to, iż limit trzy i pół tysiąca jest limitem za nis-, za niskim i blokuje podejmowanie przez nich większych inwestycji. Zależy nam wszystkim na tym, aby małe i średnie przedsiębiorstwa inwestowały, więc takie rozwiązanie możliwe, że zwiększy ich skłonność do kupowania nowych maszyn, bądź też odtwarzania tego zasobu maszynowego, który już w tej chwili mają. Natomiast y, wydaje się, że nadzieje, które pokłada Ministerstwo Rozwoju w to, aby nagle po wprowadzeniu takich rozwiązań inwestycje w polskich przedsiębiorstwach skoczyły kilkukrotnie, y, jest nadzieją zbyt daleko idącą. Ważne jest to, aby przedsiębiorcy funkcjonowali w otoczeniu prawnym i gospodarczym, które pozwala im planować. I z pewnością zachęty podatkowe polegające na zwiększeniu odpisów amortyzacyjnych, czy też umożliwienie zastosowania ulg inwestycyjnych, czy też ulga na innowacje są rozwiązaniami i narzędziami bardzo dobrymi, ale nie tylko one zwiększają skłonność przedsiębiorców do inwestowania. Przedsiębiorcy chcą inwestować pieniądze w momencie, kiedy wiedzą, iż te pieniądze do nich wrócą, czyli możliwość zainwestowania, zwiększenia zakresu swojej działalności, stworzenia nowych, lepszych produktów, czy też zwiększenia ilości wytwarzanych produktów, czy też dostarczanych usług, jest pierwszym, tak naprawdę, taka możliwość jest pierwszym, pierwszym czynnikiem, który pojawia się w głowie przedsiębiorcy, który podejmuje decyzję co do inwestowania. Czyli nie tylko zachęta podatkowa, ale też to, czy będzie mógł działać na tyle długo, czy też jego inwestycja odniesie na tyle pewny sukces, że należy ją w danym momencie podjąć. Mamy nadzieję, że to, o czym mówi pan premier Morawiecki, czy też pan minister Haładyj, czyli deregulacja, usprawnianie przepisów, z którymi mamy do czynienia, będzie miała faktyczne miejsce, ale nie tylko w resorcie rozwoju, ale również w zarządzanym przez ministra Morawieckiego resorcie finansów, ale także w resorcie sprawiedliwości i wszystkich innych resortach, które warunkują otoczenie prawne działalności gospodarczej, gdyż wydawane czasami przez ministerstwa inne od Ministerstwa Rozwoju komunikaty nie gwarantują tego, aby przedsiębiorcy czuli się pewnie, że ich inwestycje przyniosą zyski, ponieważ zastanawiają się nad tym, czy ich inwestycje, czy ich przedsiębiorstwa będą mogły dalej trwać i czy będą mogły funkcjonować w sposób stabilny w otoczeniu, które pełne jest Zagrożeń czy też ryzyk, za które na przykład można ponieść odpowiedzialność karną. I wydaje się, że tylko pewien zestaw działań ze strony rządu polegający na wspieraniu rozwoju przedsiębiorczości również w zakresie pozytywnego spojrzenia na przedsiębiorcę i niepodejrzewania go o prowadzenie działalności przestępczej, wyłudzającej różnego rodzaju świadczenia ze strony państwa, czy też oszukującej państwo i innych przedsiębiorców, da możliwość faktycznego zwiększenia poziomu inwestycji w Polsce.